Siemanko ziomeczki, z tej strony Dominiki, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Emil, Michał, Siema, Filip.
Cześć.
I dzisiaj będziemy skakać z rampy na hulajnogach.
Hej. I drugi Filip.
Chodź. Monsterek. Albo weź już tam idź, ja, ja będę skakał teraz.
Idę.
To będzie też krótki odcinek, bo... Albo nie.
Widzowie, powiem wam tyle. Ja będę tylko czasami.
Co? czternaście można.
Dobra, zostawiajcie górę i subskrypcję dzwoneczkiem.
To jakieś jedenaście. I jedziemy z koksem.
A jak nie będziecie zostawić, to Dominik was przyjedzie hulajnogą.
No chyba nie. Czekaj, dochodzę. Cze- no.
Winę testa! A ja koki mam za gesla! I teraz ja.
Już.
Dawaj, Michał.
<laughs> Trzy ujęcia zrobiłem.
I właśnie, widzowie, Michał się nauczył skakać z rampy.
Tej dużej.
Tej co my?
Łapa w górę za to.
Łapy w górę.
I my, i my...
I komentarze.
Tak.
I nasze i nie wypierdalę sobie.
dwanaście subów i kolejny like. Nie, nie będzie live'a.
Jakie dwanaście subów? Nie będzie live'a.
Aj, dwadzieścia. Tu. Dobra, to kto teraz skacze?
I nie rozumiem. Ja i ten.
Ja.
Michał pierwszy, bo się nauczył.
O gościu, nie roz... I ten, o gościu Michał nie roz...
O, schodnika jeszcze. O! Ła.
To teraz ja chcę. Albo weźcie wy na razie skaczcie, ja idę do tych żółtych barierek.
Dobra.
Będzie się bawił Harry Potter.
Ale to było piękne. Łapeczka w górę?
No i subskrypcja.
Ta.
A jeszcze sub kolejny live.
Nie live odcinek, ale ci się myli. Dobra, jedzie. Dominix.
Jedzie!
Mogłeś już z chodnika lecieć.
Tak ja nie umiem jeszcze.
To się nauczysz.
To się nauczę po odcinku.
Tak.
Ej, chcesz ty teraz masterek?
Czekaj, tylko Emil pojedzie.
O, o. Emilka? Chcesz? Zapij tu. To jest mój kamerzysta.
Siema.
I rozwalone.
Tylko kółko mi się kręci.
Dobra.
Winetessa. Dawaj, Michał, jedź. Uuu. Filip, Masterek, ty wiesz, jak dla Michała nogi zeszły? Ale żyje. Ale żyje.
Jadę od razu z chodnika.
Dawaj, Emil. Dawaj.
Ja zrobię od Filipa inaczej, ja dwa razy skoczę. Wszędzie ujęcia robi.
To kto teraz?
Ty, ja nie wiem.
Dobra, ja.
W ogóle wiesz, co mi, ci, mi się dzisiaj śniło? Że zrobiłam whipa.
Mi też.
<laughs>
Mi też.
A mi normalnie tak.
No, mi też, ale ja na bęku prawie zrobiłem flipa. Tylko na bęku nie umiem. Filip, sny się czasami spełniają.
Wyobraź, wyobraź sobie, że je, że powinieneś być.
Filip! Masterek!
Co ty?
Ty wiesz, że my możemy się... Bo jak nam się to śniło, to my się tego nauczymy?
No nie wiem.
Czekajcie. To tylko to trzeba. Dawaj. Ja jadę na Willy. To nie jest Willy.
To jest manualala.
Manual. Manual, la, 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 la.
Ej, chodź tu, Dominik. Pokażę ci, ile można minut. Czternaście. Co?
czternaście trzydzieści.
Tak. Skąd wiedziałeś? A, bo nagrywałeś.
Teraz będę z y, małej.
Ale czaisz? Tutaj tak fajnie przeleciałeś. A gdzie oni?
Nie wiem. Michał poszedł za chwilę do domu. A weź teraz. Trzy.
Teraz ja.
Git.
I ten.
Git majonez.
Gitecik. Gitecik.
No.
Gitczat.
To czekaj, ja teraz skoczę tutaj.
Jaki czas?
Michał, weź zejdź.
Gdzie przeskoczysz?
O tutaj skoczę, po prostu. Ło!
A? A?
Dzisiaj rano to wyszło. Emil, ale ty wiesz, że masz dziury w, w spodniach? Jui! Ej, teraz ja.
Sorry, ale nie było widać twojej twarzy.
Co?
Nie było widać twojej twarzy.
No i? No i teraz Emil. Dawaj, Michał. Ej, ale nie wiem, czy ty to film zauważyłeś, ale Michał już szybko jedzie.
Tak, bardziej szybciej.
Siema, Mikołaj.
Ale u nas jest mnisiek.
No. No, teraz Michał.
Że mogę tak siedzieć i robić ujęcia.
Mogę ja też z tobą?
Co?
Usiąść?
No.
Jak Mikołaj, patrz. No, no, jadę.
Pokazać go? Czekaj.
Teraz postaram się stąd skoczyć i zjechać tam na dół.
To musi ktoś ci popilnować samochodu.
Emil, pójdziesz popilnować samochodu?
Już?
No.
Ta. Łapeczka zostawiona, on skacze. Mam nadzieję, że się udało.
Chłopie, za dwa filmiki to by... Ten film to masz gdzie?
Jedź.
Nie.
Czekaj, jeszcze nie wylądował.
Nie! Nie!
Nara! Sam pojechał. Zostawił nas. O, wraca.
Dominik! Za te dwa filmiki to masz piętnaście subów.
No dawaj.
O, sorry. Przewróciłem coś.
Ty prawie nogi mi się przykleiły. Teraz ja.
<laughs> Klejem nasmarować i przyklejone.
Teraz ja zrobię na piachu drifta.
Drifta? To czekaj. O! Pff. Dominik! Ja chyba najlepiej kameruję na, na świecie. Wiesz dlaczego? Bo nagrałem jego drifta i jeszcze ciebie. Co? dziesięć minut prawie.
Uj! Dobra, już kończymy.
Czekaj, do dziesięciu dobijemy.
Dobra. Tylko ja skoczę.
Dobra.
Weźcie wy teraz. Monsterek?
Co? No, na koniec mogę. No dobra. Siema.
dziesięć minut. Dawajcie! Ostatnia trójka i już kończymy odcinek. Dawaj ty, Emil. Dawaj! Co?
Michał, idź przypilnuj samochodzik.
Dobra.
Oj, oj, oj.
Dominik! Idź na dół! Bo będę robił
Filip, pilnuj! Siedź tam na dole!
Idź na dół!
Nie, ty idź! A dobra. Ile mamy?
I, i jedenaście minut.
jedenaście, to jeszcze można. Zrobić Wika. Nie zaliczę mu tego skoku, bo on nie podskoczył, tylko podniósł koło.
Dobra widzowie, my kończymy, kamerzysta. My już kończymy, widzowie.
Czekaj.
Widzimy się w następnych. Nara!